Remont segmentu D, w którym uczą się dzieci ze sportowej szkoły podstawowej, rozpoczął się już w ubiegłym roku. Kontynuowany był również w te wakacje. Teraz z pomieszczeń mogą już korzystać uczniowie z klas pierwszej i drugiej, które utworzono tam po reformie oświatowej. Obok klas lekcyjnych są tam również sale świetlicowe, szatnia, pokój nauczycielski i gabinet psychologa. W sumie remont kosztował około 350 tysięcy złotych.
Zostały wymienione wszystkie instalacje elektryczne, stolarka drzwiowa, zostały wymienione posadzki, no, oczywiście odnowione ściany, wyposażenie, czyli taki kompleksowy już remont budynku. Tam, gdzie jeszcze trzeba było wymienić okna, również zostały one wymienione i sale są na tip-top, że tak powiem, przygotowane do tego, żeby dzieci się w nich uczyły. No niestety w tej chwili czekamy tylko na zakończenie pandemii, żeby dzieci mogły wrócić już do ławek szkolnych.
Szkoła zmieniła się także na zewnątrz, a to za sprawą boiska wielofunkcyjnego. Powstało dzięki pieniądzom z tegorocznego budżetu obywatelskiego i dotacji miejskiej. Na tę inwestycję głosowało ponad 3000 mieszkańców. Za 360 tysięcy złotych powstało boisko, na którym grać można w gry zespołowe, piłkę nożną, koszykówkę, siatkówkę, a ponadto w tenisa ziemnego. Dodatkowo 40 tysięcy z kasy miejskiej przeznaczono na odwodnienie terenu. A ponieważ boisko powstało w ramach budżetu obywatelskiego, korzystać z niego będą mogli nie tylko uczniowie zespołu szkół sportowych, ale również wszyscy chętni mieszkańcy Słupska. Jak zapowiadają władze miasta, w przyszłym roku w tej szkole wyremontowana zostanie również sala gimnastyczna.